Szymonie, no cóż, nie ma na razie powodów do uśmiechów, do zadowolenia. Przegrany ten dzisiejszy pojedynek.
No dokładnie tak. Nie tak sobie ten półfinał wyobrażaliśmy. Eee, podeszliśmy do tych zawodów, no wiadomo, może nie, nie w jakiejś wyśmienitej formie, ale, ale na pewno bardzo zmotywowani, no przynajmniej z mojej strony. No i co mogę powiedzieć, no naprawdę ja czuję, że dzisiaj zostawiłem na torze całe swoje serce i, i to po prostu wystarczyło tylko na tyle i, i wielka szkoda, na pewno jestem, znaczy szkoda, szkoda to może jest złe słowo, po prostu no jestem zawiedziony, no jestem rozczarowany, e, ale mogę zagwarantować, że e, robię wszystko, żeby e, moje problemy rozwiązać jak najszybciej i mam nadzieję, że ten tydzień będzie przełomowy.
Te problemy to przede wszystkim problemy ze sprzętem?
Nie wiem, no tu, tu jesteście również fachowcami, oglądacie żużel nie od dzisiaj i sami, myślę, jesteście w stanie dostrzec, czy ja popełniam błędy, czy nie popełniam, czy, czy jadę dobrze, czy jadę źle i jakie to przynosi efekty. Mogę po prostu zagwarantować, że bardzo się staram i nie, nie tylko staram się na torze, ale staram się bardzo, czy przede wszystkim poza torem, żeby się jak najlepiej do danych zawodów przygotować. Moja ekipa przede wszystkim przy tym natłoku imprez wykonuje jakąś, no, nie wiem jak to nazwać, no tytaniczną pracę, bo chłopacy praktycznie nie śpią w ogóle, swoje, swoje rodziny, swoje dzieci to nie wiem kiedy ostatnio widzieli przez pełen dzień. Wracamy ze Szwecji, chłopacy kierują całą noc, przyjeżdżamy tutaj na stadion o dziewiątej rano i trenujemy i potem jedziemy na Grand Prix w piątek rano, po Grand Prix przyjeżdżamy na mecze, robimy co w naszej mocy. Nie jest, nie jest łatwo, wiadomo, zresztą jak widać. Czasu jest mało w ogóle, czasu jest mało na treningi, natężenie startów jest bardzo duże i sytuacja do, że tak powiem, no do gaszenia pożaru no nie jest idealna, ale pomimo tego, że wszystko, wszystko można powiedzieć, no układa się jak po grudzie, to e, cały czas jest we mnie, są we mnie pokłady wiary, że ten sezon jeszcze będę w stanie odkręcić.
Co się wydarzyło po, pie- po pierwszej serii startów? Bo mieliście siedemnaście do siedmiu, to tylko wrocławianie coś znaleźli w sprzęcie, do, dogadali się z tym torem, czy wy też coś zgubiliście?
No nie potrafię w tej chwili odpowiedzieć na to pytanie. Naprawdę nie, nie potrafię.
No my zaczęliśmy dobrze, zaczęliśmy wprowadzać jakieś tam drobne korekty. Wydawało się, że mniej więcej dobrze weszliśmy w ten mecz, ale, ale widocznie no Sparta zareagowała no, ustawieniami, myślę, agresywniej od nas i, i no na pewno trafili, na pewno poszli w dobrą stronę. Eee, oni na pewno poszli w dobrą stronę, a czy my poszliśmy w złą? Czy po prostu Wrocław poszedł w dobrą? Na to pytanie w tej chwili naprawdę nie potrafię odpowiedzieć, ale no jakby kierunek zmian w naszym zespole był dosyć podzielony. Każdy miał jakieś tam swoje odczucia i, i, i postanowiliśmy, że każdy pójdzie w swoją stronę, także ciężko mi powiedzieć, bo jakby nie ciężko, ciężko nasze korekty sprowadzić do jednego mianownika.
Trenowałeś, Szymon, w tygodniu. Czy ten tor różnił się od tego, jak było dzisiaj? No bo wiem, że spędziłeś bardzo dużo czasu w tygodniu tu w Gorzowie na treningu, przygotowując się do tego meczu.
No generalnie spędzam, <laughs> tak naprawdę spędzam tyle czasu, ile w ogóle jestem w stanie. No, wypadł mi trening w zeszłym tygodniu. Ekipa przygotowała tor specjalnie dla mnie. Miałem naprawdę dużo sprzętu do przetestowania i w momencie, kiedy zakładałem kask, to przy bezchmurnym niebie lunął deszcz i pięćdziesiąt minut padało. Spakowałem się do domu, a chłopacy specjalnie ze Szwecji tu przyjechali. Ja poleciałem do Bydgoszczy, odebrałem silniki, przyjechałem tutaj specjalnie też z silnikami. Ten trening się nie udał. Z kolei no, w tym tygodniu na powrocie ze Szwecji również trenowaliśmy tutaj chyba z trzy i pół godziny. Tor no różnił się troszkę. Dzisiaj naprawdę upalny dzień i, i no rzeczywiście ten tor był dosyć twardy, ale no nie wyobrażam sobie, żebym w połowie września tłumaczył się torem.
Jeszcze muszę zadać jedno pytanie. Tutaj wszyscy koledzy mnie wyznaczyli do tego pytania, bo już bardzo głośno e, się mówi o pozycji Grega Hancocka w twoim teamie i, i no naprawdę bardzo dużo osób mówi, że powinieneś się z nim rozstać. Nikt ciebie nie pyta o to, co ty na ten temat sądzisz.
Yy, Odpowiem w ten sposób, że nie potrafię się odnieść do czegoś, czego nikt do mnie nie mówi. Ja nie czytam artykułów w internecie, yy, stronię wręcz od tego, bo yy, niestety, ale aktualnie w internecie można przeczytać więcej złego niż dobrego. A na swój temat, no to, to już w ogóle nie mam ochoty czytać wypowiedzi kogoś, kto, kto tak naprawdę <laughs> rok po fakcie teraz mówi, że jest tak, a nie inaczej. Kurczę, no rok, rok po fakcie to, to rzeczywiście Są cenne uwagi, także jeżeli ktoś powie do mnie bezpośrednio, to, to oczywiście jestem gotowy, żeby porozmawiać, ale nie będę się odnosił do czegoś, co ktoś pisze w, interne- w internecie, podnosi w mediach, bo nawet nie wiem, kto co mówi, kto mówi, co mówi i w jaki sposób, także nie, nie potrafię się do tego odnieść.
Nie, nie, bo chodzi o to, że... Nie, no powiem tak. Mówi się o tym, że jednak obecność Grega Hancocka wpływa negatywnie na twoją postawę na torze. Nie wiem, o co chodzi, ale jakie znaczenie ma właśnie w twoim teamie i w czym pomaga, czy też może przeszkadza Greg Hancock, który, no, jak widzę wszędzie i wszyscy to widzą, wykonuje kilka różnych prac i, na te, i, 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 i dla ciebie, i dla innych zawodników, i dla telewizji.
No, sam zaczyna pan pytanie od stwierdzenia mówi się. I jak ja mogę się odnieść do czegoś, że mówi się? No mówi się różne rzeczy, a to nie znaczy, że ja potrafię się do tego mówi się odnieść.
To może inaczej, Szymon.
No, yy,
Nie, nie, to, to zapytam inaczej. Greg Hancock znany jest i wszyscy to widzą, że na przykład w trasie, w czasie Grand Prix rozmawia z telewizją, jest jak gdyby, no można by powiedzieć, takim komentatorem dla e, telewizji. E, Nie wiem dokładnie, co on robi w trakcie meczów ligowych. No czy tobie to nie przeszkadza, że on nie koncentruje się na tobie?
jeżeli mam być szczery, to nawet nie wiem, kiedy Greg znika i kiedy się z powrotem pojawia. Ja tego w ogóle nie dostrzegam i nie, nie wyobrażam sobie, żeby to, że Greg udziela jakichś tam dwóch czy trzech wywiadów w trakcie rundy Grand Prix, mogło wpłynąć na moje wyniki. No ludzie, nie dajmy się zwariować. Przecież to nie on wsiada na motocykl, tylko ja. A tak jak zacząłem moją wypowiedź, panowie, no gdyby, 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 gdyby było widać, że rzeczywiście popełniam jakieś, no zwłaszcza na swoim torze, jakieś kardynalne błędy, czy wybieram złe linie jazdy, czy nie wiem, spóźniam starty, gdybym mógł sobie coś zarzucić, ale, ale no naprawdę staram się, staram się jechać jak najlepiej potrafię i nie czuję, żebym popełniał jakieś koszmarne błędy. Po prostu
No na pewno to ty popełniasz te błędy, a nie Greg.
no tak, tylko z drugiej strony, czy, czy rzeczywiście no te, te błędy są. Myślę, że bardziej po prostu kwestia leży w, w porozumieniu się po prostu z, ze sprzętem, w dogadaniu się że, z tym, żebyśmy po prostu grali do, do jednej bramki, bo gdzieś po prostu się po prostu zatraciłem w tym, pogubiłem i Myślę, że bardziej tutaj muszę szukać po prostu rozwiązań, bo kiedy analizuję mecze, no naprawdę jestem dosyć krytyczny wobec siebie i zawsze byłem, tak naprawdę od urodzenia byłem bardzo dla siebie krytyczny, ale yy, mimo wszystko uważam, że z roku na rok yy, jakoś tam się rozwijam. Przede wszystkim moje starty w tym roku są bardzo dobre, ale no później yy, brakuje mi po prostu yy, tego porozumienia, tego dobrego dialogu yy, ze sprzętem i myślę, że tu jest, tu jest główny problem, a, a co, co Gregowi do tego? No nie dajmy
No on
No dobrze, a
się...
ci nie pomaga, jeśli chodzi o sprzęt?
mogę zadać może inaczej.
Nie, nie, nie daje ci wskazówek, rad, co trzeba zmienić w tym sprzęcie?
Yy, oczywiście, że daję, bardzo dużo rozmawiam na ten temat, ale no, trzeba pamiętać, że Greg yy, no, już od jakiegoś czasu nie jeździ i te sprawy sprzętowe, do tych spraw sprzętowych i, i regulacyjnych też musi podchodzić z jakąś dużą yy, ostrożnością. No, yy, tak, to ja jestem zawodnikiem, to, to ja jeżdżę na tym motocyklu i to ja muszę wykonywać takie regulacje, takie zmiany, które y, uważam za słuszne. On może po prostu mi oczywiście podpowiadać y, i, i służyć radą, ale y, no to słuchajcie, no to, to nie jest tak, że y, on po prostu on, on patrzy, wie co zrobić, y, zrobimy taki, taki, tak i, i jest dobrze. No żużel tak nie działa, to, to nie jest takie proste, może jak się wszystkim wydaje. I, i nie jest wszystko takie zero-jedynkowe, tak jak dziennikarze, media, kibice. Wszyscy chcieliby, wszyscy chcieliby sprawić, żeby żużel był zero-jedynkowy. Wy chcielibyście mieć odpowiedź na każde pytanie, yy, chcielibyście znaleźć rozwiązanie po prostu każdej zagadki, roz, yy, rozwikłać każdą zagadkę, rozpracować na czynniki pierwsze i yy, znaleźć przyczynę, znaleźć odpowiedź. To tak nie działa. Żużel nie jest zero-jedynkowy. Yy, I dlatego mi się ciężko odpowiada na tego typu pytania, bo, bo yy, nie da się w nie odpo- nie da się na nie odpowiedzieć w tak zero-jedynkowy sposób, jak wy byście chcieli usłyszeć i jak wam się wyobra- wydaje, że, że można taką odpowiedź wyprodukować, bo nie można. Żużel nie jest tak prosty. Żużel to jest pro- bardzo złożony, na który wpływa, wpływ ma masa czynników i tutaj nie chodzi o to, czy, czy Greg jest, czy go nie ma, yy, czy yy, ja popełniam błędy, czy nie popełniam, czy sprzęt jedzie, czy nie jedzie. To jest To, to wszystko tworzy całość. Zawodnik y, musi jechać dobrze, y, a sprzęt musi y, z tym zawodnikiem po prostu y, rozmawiać. I y, my tworzymy po prostu jakąś taką całość, która, która musi się zazębiać, ale to jest bardzo skomplikowany, złożony proces.
A czy mogę zapytać w takim bądź razie, Szymon, jaką Hancock, Greg Hancock pełni funkcję w twoim teamie?
Dobra, dzięki.
Czym on ci służy? Pomocą mentalną, jeśli chodzi, obserwuje cię na torze i na przykład, nie mówię tego złośliwie, żebyś nie odbierał tego, tylko gdzieś tam naprawdę są sygnały od, od kibiców, dlatego też jako ja kibic sama chciałabym wiedzieć, jaką on pełni u ciebie funkcję, jak ci podpowiada, jak ci, pod jakim kątem.
Gdybym rzeczywiście wierzył w to wewnętrznie, że kibice, którzy to mówią, jeżeli mówią, bo, bo tak jak wspomniałem wcześniej, nie, ja nie czytam tych, tych artykułów.
Ja mówię o sobie, w tej chwili sama się czasami zastanawiam,
Gdybym po prostu wierzył, że rzeczywiście ci kibice mówią tak, bo tak uważają, a nie mówią tak, bo przeczytali jeden, drugi czy trzeci artykuł w internecie, to byłoby mi łatwiej się do tego odnieść, ale mimo wszystko yy, no jestem, nie chcę, bo każdy jest omylny, ale jestem wręcz przekonany, że yy, kibice bardzo mocno wyrabiają sobie yy, opinię i zdanie na pewien temat, yy, czytając yy, artykuły.
ale ja nie, wiesz, Szymon, że ja jestem kibicem i jeżdżę za was i
Yy.
Cała drużyna dołożyła cegiełek, żeby ten wynik taki był, więc y, ja się cieszę, że też mogłem y, być może w pewnym sensie plusem drużyny niż tam y, minusem i na pewno dzisiaj mi się tu naprawdę tutaj dobrze jeździło w Gorzowie, bo
zostawiam serce za wami, za drużyną. Ja obserwując ciebie jako zawodnika i twój team, doszedł, szedł, doszedł Greg Hancock i się zastanawiałam, jak to będzie u Szymona. I e, gdzieś tam nie, nie, absolutnie nie odbierz tego w zły sposób, tylko moje pytanie
Ale
wyjątkowo dobrze, bo jednak w końcu no poczułem w ogóle tu geometrię i tak dalej, więc jak miałem ten luz, to mogłem po prostu myśleć o ściganiu, bo tak jak się cofnę też do tyłu w rundzie zasadniczej, to przecież ja tu ciężko, żebym ujechał sam, a co dopiero się ścigać, więc na pewno trochę to przepracowaliśmy w teamie i dzisiaj mogę odetchnąć, bo to było na plus.
brzmi, moje jako osoby, jaką rolę pełni Greg Hancock w twoim teamie? Czy on jest od, zadam pytanie, czy on jest od strony mentalnej, pokazuje ci, że nie wiem, żeby na temat skupienia, tak, przed, przed meczami, przed biegami, yy, obserwuje twoją jazdę i tłumaczy ci, że na przykład, nie wiem, zobacz, tutaj mogłeś pojechać szerzej, tutaj mogłeś pojechać yy, przy kredzie. Czy on po prostu, yy, nie wiem, jest od, yy, od silników, tak? Mówi, słuchaj, dzisiaj jest tak gorąco, mało lali wody, trzeba ustawić tak i tak.
yy,
Tak, no na pewno nie wdarł, nie wdarł, nie wdarły się nerwy u nas w
tak naprawdę Greg pełni w moim teamie rolę doradczą.
Mhm.
Ogólnie to, że ogólnie rzecz ujmując i yy, mam tutaj na myśli przede wszystkim na początku sezonu bardzo dużo pracowaliśmy nad techniką moich startów, nad techniką e, mojej jazdy i ja jestem przekonany wręcz i ja to wiem, że yy, wachlarz moich możliwości, technika moich startów, technika mojej jazdy się poprawiła.
teamie, bo był cały czas spokój. Przegadaliśmy kto jak czuje swój sprzęt, jak czuje tory i zmiany drużyny. Zrobiliśmy od razu trafne zmiany i poszliśmy w dobrą stronę i, i gdyby to nam się nie udało, to ten w drugiej serii znowu odjeżdżał, a na szczęście ta pierwsza i druga była
Nie jestem w stanie tego teraz e, pokazać i w związku z tym odczuwam e, dużą frustrację, ale
Ale ja to widzę, bo kiedyś wielokrotnie Szymon jak jechał, może nie, przy, nie przymykał gazu, ale bardzo zwracał uwagę na swojego przeciwnika.
no, jeden większy, drugi mniejszy do zmiany porobił. Na pewno widzieliśmy, że, że zrobił różnicę, to fakt.
A teraz, który Szymon jedzie, on ma, że tak powiem, jaja i on potrafi tak jechać i tak docisnąć ten gaz do dechy, do linoleum, jak to się mówi, że on po prostu pojedzie.
No właśnie chciałem też tutaj siebie wszystkich uspokoić, bo dzisiaj się cieszymy, ale musimy tak naprawdę już zaraz myśleć o tym, żeby to skupienie i koncentrację utrzymywać, bo dwa punkty to też z drugiej strony nie jest dużo, więc musimy
A w zeszłe sezony Szymon, moim zdaniem oczywiście, ja oczywiście wypowiadam swoje zdanie, gdzieś tam by może miał chwilę zawahania, o w taki sposób.
no to wiesz, Gosia, no trochę w, zadając pytanie sama sobie odpowiedziałaś
myśleć tylko i wyłącznie o utrzymaniu tej przewagi.
Dla Tego mówię, że właśnie, że to widzę, bo o tej technice mówię.
na to, do, do czego zmierzasz. Jeżeli, jeżeli, jeżeli widzisz to, że, że ja na motocyklu wyglądam lepiej, to jest, to jestem bardzo wdzięczny, bo ja też to tak czuję i stąd też bierze się moja frustracja, że po prostu nie potrafię tego, po prostu moich umiejętności potwierdzić punktami.
Ja to widzę. Ja wypowiadam siebie.
I jest to dla mnie trudne, jest to dla mnie frustrujące i z drugiej strony też trudne do przełamania, bo tak jak powiedziałem, no czasu jest mało, natężenie startów jest bardzo duże i to mnie po prostu no frustruje, że, że po prostu czuję się lepszy, a punkty mówią zupełnie coś innego. I, ale wiadomo, że, że tak jak powiedziałem, żużel to jest złożony sport i tutaj no nie tylko umiejętności grają rolę.
A może jest problem w silnikach, bo wielu zawodników mówi, narzeka na silniki pana Kowalskiego.
Czy ty właśnie wpadłeś w sidła takie z tych, z tych słabych silników pana Ryszarda?
Czy, czy może po prostu gdzieś spojrzeć na przykład w tą stronę, że może jednak jest problem w tych silnikach?
Wiemy, że no...
Eee, Szukamy rozwiązań w każdym aspekcie, w którym możemy. Wiemy, że nie mamy czasu do stracenia i, i szukamy, szukamy tych rozwiązań również sprzętowych, ale chciałbym tutaj podkreślić i chciałbym, żeby to wybrzmiało, że cała ekipa R K Racing wykonuje również dla mnie, bo wy tego nie widzicie, ale chciałbym naprawdę, żeby to wybrzmiało, cała ekipa R K Racing wykonuje dla mnie również tytaniczną pracę. W ostatnim czasie, nawet kiedy silnik nie był umówiony, zarezerwowany, bo kiedyś oczywiście starałem się mieć to, miałem to bardzo dobrze poukładane, byłem w stanie zaplanować serwis silnika dwa tygodnie do przodu, bo, bo wszystko było poselekcjonowane i, i działało jak w szwajcarskim zegarku, ale teraz, kiedy po prostu jestem pogubiony, ekipa R K Racing nigdy nie zostawia mnie bez pomocy. Łącznie z tym, że zostają po godzinach, wieczorami, serwisują moje silniki, przerabiają, przygotowują dla mnie nowe jednostki i wkładają równie dużo serca w to, żeby, żeby poprawić moją dyspozycję, co, co moja ekipa w warsztacie, czy ja na torze. I jestem im za to bardzo wdzięczny, bo nie chodzi o to, żeby teraz
Jeśli nie chodzi o to, żeby...
być tylko zadowolonym wtedy, kiedy, kiedy coś działa, ale, ale czasami Każdy potrafi, każdy może mieć gorszy moment w swojej pracy. Ja aktualnie mam gorszy moment w swojej pracy. Może ekipa R K Racing też ma e, trudniejszy czas, e, czego zresztą e, nie ukrywają, ale takie rzeczy się zdarzają. To jest motorsport, gdzie nie tylko zawodnik e, jest ważny, ale równie ważny jest sprzęt. Każdy ma prawo do gorszego momentu. Staramy się jak najwięcej tych błędów wyłapać, znaleźć przyczyny, znaleźć rozwiązania, wyłapać, dlaczego ten mój dialog ze sprzętem nie jest taki, jakbyśmy chcieli. I każdy, naprawdę każdy, łącznie z moją żoną, która no wszystko jest na jej głowie, bo, bo ja jeżdżę po silniki, trenuję, Szwecja, Grand Prix, Polska, no naprawdę robię wszystko, co w mojej mocy. Cały sztab ludzi y, wkłada masę serca, żeby moją dyspozycję poprawić. I jestem tym ludziom za to bardzo wdzięczny, bo gdyby nie oni, no to mógłbym, nie wiem, no postawić na swoim nazwisku krzyżyk i podrapać się po głowie, ale nie poddajemy się, wiemy, że jest ciężko, wiemy, że jest źle. Zdaję sobie z tego sprawę, że w ostatnim czasie zawodzę drużynę. Yy, Jestem tego świadomy. Wiem, że mam jakieś, jakieś problemy, ale mam też yy, trudny sezon. Nie będę tego też ukrywał, że, że yy, każdy tylko mówi, że przyszedł, było dobrze, przyszedł Greg i jest źle. No, słuchajcie, no to jest mój pierwszy sezon w Grand Prix. Yy, To była dla mnie, czy to jest dla mnie wielkie wyzwanie. Yy, Sami wiecie, jaki był przebieg mojej kariery i yy, ten mój awans do Grand Prix to nie było coś, co przyszło mi yy, łatwo i, i teraz ta obecność w tym Grand Prix też dla mnie łatwa nie jest, co również sprawia, że cały sezon jest dla mnie wymagający. A do tego jeszcze mamy tutaj sprzętowe rozterki, część finałową sezonu i, i to wszystko powoduje, że czas dla mnie jest trudny, ale gdyby nie wszyscy ludzie, których wymieniłem, bo również sponsorzy stoją za mną murem, tak jak powiedziałem, mój team, e, cała ekipa R K Racing i przede wszystkim moja rodzina, moja żona, moje córeczki, które są niebywale w tym wszystkim dzielne. E, mogę być im tylko za to wdzięczny, że pomimo tego, jak ciężko mi jest, to mam cały czas siłę, bo oni mi dają siłę, te wszystkie osoby mi dają siłę, żebym trenował, żebym walczył, żebym się starał i odkręcił po prostu w najważniejszej części sezonu to, co aktualnie nie gra.
Mhm.
W trakcie mi się trzy wątki jeszcze nasunęły. E, Kontynuując e, z Ryszardem Kowalskim, niech to jeszcze bardziej e, w takim razie wybrzmi. Jest wzajemne zaufanie pełne i nie ma mowy w ogóle, żeby testować e, kogoś innego.
Nie, absolutnie. Ekipa, ekipa R K Racing y, Wspiera mnie we wszystkich moich decyzjach i to jest też niebywale dla mnie ważne, istotne i, i pokazujące, że, że nie tylko dla nich jest ważne po prostu żużlowe nazwisko, tylko również w tym wszystkim ważny jest dla nich człowiek. Bo ja jestem człowiekiem, e, któremu coś aktualnie nie wychodzi, e, a tutaj ze strony całej ekipy R K Racing mam pełne zrozumienie, pełne zaufanie, pełne wsparcie i, i to jest dla mnie niesamowicie ważne, bo każdy ma prawo mieć do, do trudniejszych e, chwil. Może gdzieś ja się zagalopowałem, może, może, może oni się zagalopowali. Ciężko w tej chwili to powiedzieć. Szukamy rozwiązań, ale mam od nich pełne wsparcie, a oni mają pełne wsparcie z mojej strony. I ja staram się im pomóc jak tylko mogę, bo również jestem ich zawodnikiem i jestem im to winien, a oni zostawiają naprawdę serce na stole w swoim warsztacie, żeby przygotować dla mnie jak najlepsze silniki. Ale wspierają mnie w każdej mojej decyzji i nie mam absolutnie zamkniętych drzwi, aby testować inne rozwiązania.
Wśród tych wszystkich, którzy Cię wspierają, są też kibice, z tego co Daniel Rutkowski mówił. Była jakaś przemowa w ogóle klubu kibica w Twoim kierunku, że są z Tobą.
No tak, to jest, są niesamowite chwile i, i to pokazuje, że te no prawie siedem lat jazdy w stali nie poszło na marne, bo świętowaliśmy wiele sukcesów i też razem wiele porażek i e, no to jest niesamowite i, i cudowne, że, że mm, mam to wsparcie ludzi, którzy mają prawo również być i czuć się zawiedzeni, zawiedzeni moją postawą. To, to pozwalają mi odczuwać to, to wsparcie i cały czas we mnie wierzą i, i to również mnie napędza, również mi dodaje siły i, i energii, żeby po prostu się nie poddawać, bo no sami widzicie, że jest mi ciężko, ale no ani mi się śni, żeby, żeby rozłożyć ręce, bo to nie jestem ja, to nie jest mój charakter i e, będę walczył do ostatniego wyścigu tego sezonu.
Czternasty wyścig, będzie głęboka analiza, co tam się wydarzyło?
Pełne ryzyko, zmiana motocykla, regulacja po prostu w ciemno. No, jechałem na tym motocyklu na, na próbie toru e, i, i na ostatni bieg po prostu chcieliśmy zaryzykować, zmienić motocykl, bo wiedziałem, że e, ten pierwszy no również nie jedzie tak, jakbym sobie tego życzył i e, pomimo tego, że zmienialiśmy ustawienia, to e, czułem cały czas taki wspólny mianownik, który no nie pozwala mi się rozpędzić od szczytu łuku do wyjścia i Te regulacje nie, nie przynosiły efektu, dlatego chcieliśmy nawet pod kątem kolejnego meczu sprawdzić motocykl, który był moim głównym. Tu zazwyczaj, bo, bo motocykl, na którym dzisiaj jechałem, bardzo dobrze wypadł w sumie na środowym treningu. No ale to wszystko nie jest takie proste, jak wspominałem.
Szymon, ostatnie pytanie. Yy, Tak słucham Ciebie przez te dwadzieścia pięć minut prawie. Tak jeszcze raz szacunek, że do nas podszedłeś. Yy, I tak Ciebie słucham i mam wrażenie, że ten sezon Grand Prix, nie wiem, czy Ci bardziej zaszkodzi, czy nie zaszkodzi, patrząc na, na rozgrywki ligowe.
No i to jest... Cofnij sobie tą rozmowę. piętnaście minut temu mówiłem, że wszystko, co się w żużlu dzieje, wy musicie zrozumieć, rozłożyć sobie na czynniki pierwsze i zero-jedynkowo powiedzieć tak lub nie.
Nie jest zero-jedynkowe, tak wiem.
Złapałeś się sam w tą pułapkę, o której mówiłem piętnaście minut temu.
Tak, tak, no tak, dokładnie.
To nie jest takie proste. Sezon Grand Prix ci zaszkodził czy nie? No co to jest za pytanie? Jak ja mogę odpowiedzieć na to pytanie? Nie wiem. Może, może, gdy, może, może gdybym był w lepszej dyspozycji, może gdybym był w lepszej dyspozycji, to aktualnie bym był w szóstce najlepszych zawodników na świecie i, i unosiłbym się w powietrzu, ale tak nie jest.
Albo jakie odczuwasz różnicę między właśnie sezonem z Grand Prix, a nie.
Jest jak jest, a ja się nie będę zastanawiał, czy, czy to Grand Prix mi pomaga, czy przeszkadza. Po co ja w ogóle mam się nad tym pochylać? Jestem w tym Grand Prix, chcę w nim pojechać jak najlepiej. Zostały mi dwie rundy, zostały mi trzy mecze i ja się skupiam na tym, a zastanawianie się, czy Grand Prix mi pomaga, czy przeszkadza, jest dla was. Ja się nie będę na ten temat zastanawiał, bo nie ma to z mojej strony najmniejszego sensu i szkoda mi choćby jednej kalorii, żeby się zastanawiać yy, i szukać odpowiedzi na tak głupie, jak dla mnie, z mojej perspektywy pytanie.
Okej.
Szymon, bardzo dziękuję, że przyszedłeś, bo
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy, Szymon. Okej.